Cześć, dzisiaj opowiem Wam, y, jakie zbudowałem budowle w Minecrafcie i co jest nowego w nowej wersji zero trzy dwa. Zaczynamy, tworzymy świat. Okej. Trochę to trwa. Dobra. Nie. Tu. Nowe jest w tym to, ta cegła, że można zrobić taki klocek, takie. I jeszcze to, że można robić takie klocki żelaza i różnych tych. To jeszcze wezmę jedno drzewo rozwalę. No nie no. A w tym jeszcze nowe jest, że można zrobić to, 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 to. Można zrobić to. Można piecyk zrobić. Później pokażę, jak on działa. Mm, można jeszcze zrobić takie rzeczy z diamentów, ze złota, z żelaza, z bruku też był. Yy, można jeszcze zrobić takie właśnie klocki. Taki klocek można zrobić. Teraz co, co jest nowego na Creatiwie? Na Creatiwie nie. Nowe jest, no jest to, jest chyba nowe jest, że to jest, to jest nowe, to jest nowe, to jest nowe, to jest nowe, to jest nowe i różne te węgiel, żelazo, złoto, diamenty i barwnik. Ok, a teraz jeszcze pokażę Wam, jak działa piecyk na moim świecie.
Popatrzcie, naciskamy na piecyk i tutaj sta- stawiamy, co chcemy, żeby palono tym. Na przykład tak węgiel, naciskamy tu i na przykład stawiamy, żeby paliło się drewno i wtedy powstaje taki właśnie węgiel. I się pali piecyk. Teraz pokażę Wam moje budowle. Dzięki właśnie temu update'owi zrobiłem sobie taką kopalnię. Tu jest, tu są jeszcze moje budowle, to jest mojego brata. Tu jest mój, nie wiem, to miał być magazyn. Jest. Tu jest wejście, lodówka i stół do robienia rzeczy. Tutaj jest hotel, który zbudowałem. Hmm. Tu jest recepcja i dlatego, że gram na trybie jednoosobowym, recepcja i goście to bałwanki. Idziemy na górę, tu jest pierwszy pokój zajęty, drugi pokój, trzeci pokój, czwarty pokój, piąty pokój, szósty pokój i no to jest jeszcze jeden pokój. Tu jest zakryte. A tu jest apartament królewski. Tam są piecyki, tu jest plazma. To wykorzystuję jako pies. Jest duże łóżko, jest lodówka, jest taras, jest łazienka. Gdzie są drzwi? Aha. Dobra, muszę rozwalić tego bałwanka. Tu jest łazienka, tu jest kibelek, który jest zajęty przez bałwanka. Tutaj jest prysznic. Tu woda leci.
Tu jest odtwarzacz D V D, głośniki tu są, a tu półka, tu jest stolik. I jeszcze tu jest też restauracja. Tu są stoliki, żelazo to talerze, tu jest bałwanek. A teraz moje inne budowle. To jest Creeper, <laughs> którego zbudowałem. Tutaj jest... Aha, jeszcze jedno. Jeszcze tutaj jest kościół. Ołtarz, wszystko. Spowiedź. Tu jest ludek. A tam jest taki nieudany. To miał być zombie, ale się nie udał. To już moje wszystkie budowle. Pa!